Widzowie, właśnie jesteśmy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, ale tym razem mamy nasz własny bunkier! Dlatego, Sajmon, czy ty jesteś gotowy, żeby wejść do środka tego ogromnego bunkru?
Jerry, oczywiście, że tak, on jest mega pancerny!
Mega pancerny, potężny i na pewno nikt nie będzie mógł nas w środku zaatakować. Więc jeśli wy również jest ciekawi, co znajduje się w środku, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę, a my od razu podchodzimy do tych drzwi i teraz mogę go normalnie otworzyć. Ej, co jest? To jest zejście na dół, nigdy czegoś takiego nie widziałem, ale powolutku schodzimy sobie po tych schodach. Mamy tutaj nawet jakieś paliwo, generator i lampkę na suficie, więc przydałoby się chyba to paliwo wlać do środka naszego generatora. Dobra, robimy to właśnie teraz. No i mamy już tutaj światło, ale wyjdziemy sobie na zewnątrz, bo podobno powiększyła nam się strefa i jest tutaj ogromny supermarket. Ej, tam musi być dosłownie wszystko, Sajmon!
Jerry, także super ten market, ale to jest tajna skrzynka!
Tajna skrzynka, dobra, to szybko otwieram tą skrzynkę i wtedy biegniemy do naszego ogromnego supermarketu. Co teraz tutaj ciekawego będzie? Mamy jeden kawałek ciasta, który od razu sobie teraz jem, bo jestem troszeczkę głodny i musimy przebiec normalnie przez tą ulicę. Nie wiem, od kiedy dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie jest ulica.
No właśnie, Jerry, a tym bardziej taki ogromny supermarket!
Tego też nie wiem, ale możemy wejść do środka i sami zobaczcie, że jest tutaj dosłownie wszystko. Sajmon, musimy na razie zebrać oczywiście paliwo i jedzenie. No ale poza tym, jak spodoba ci się jakiś telewizor, to też go oczywiście można podnieść. Więc potem go zamontujemy gdzieś w naszej bazie. Tutaj mamy teraz jedno paliwko, dalej mamy kolejne paliwko i paliwo jest potrzebne do tego, żeby oczywiście powiększyć naszą strefę i żeby przypadkiem nie padł nam generator, bo wtedy ktoś straszny będzie mógł wejść do naszego bunkru. Dlatego od razu podnosimy sobie kolejne. Szybko trzeba sobie jeszcze zjeść jakieś jabłuszko. Jedzenia do bazy nie będę zabierać, bo niestety mamy tylko pięć miejsc w ekwipunku i wolałbym sobie wziąć na przykład pralkę do naszej bazy, bo można sobie ją normalnie podnieść. A co fajnego już znalazłeś? Łóżka teraz masz?
Tak, Jerry, wziąłem na łóżko piętrowe.
Dobra, to jak chcesz, to pakuj oczywiście wszystko, co tylko znajdziesz, ale zostało nam już coraz mniej czasu, bo tylko minuta trzydzieści. Więc ja już może teraz wrócę do naszego bunkru, żeby odłożyć wszystkie itemki, które póki co udało mi się znaleźć. I serio, sami zobaczcie, jak to potężnie wygląda. Wchodźcie sobie do lasu, a tu jest taki ogromny bunkier, da się wejść pod ziemię. I teraz tak, mam oczywiście naszą pralkę, którą będziemy mogli sobie postawić może gdzieś z tej strony. Cyk, ładnie to wygląda. I dalej mamy telewizor, który trzeba leciutko sobie obrócić i postawić go sobie cyk tutaj na suficie troszeczkę za daleko. No teraz jest naprawdę idealnie. Pytanie jeszcze tylko, czy on w ogóle działa. Tak jest, i da się go włączyć, mamy tutaj chyba nawet jakieś programy, więc niech on sobie teraz tutaj wisi, a potem jak uda nam się przejść drugą noc, to będziemy mogli jeszcze bardziej ten bunkier powiększyć. Samo, czemu ty mnie na to łóżko bierzesz? Postaw to gdzieś po prostu!
Tutaj to damy point!
Dobra, jest naprawdę pięknie, dolewałem paliwo, bo prawie nam się normalnie skończyło w naszym generatorze. I chyba teraz jak dolejemy sobie to ostatnie, to jeszcze bardziej powiększymy naszą strefę, ale nie możemy już wychodzić na dwór, bo zostało nam ostatnie siedem sekund. Jestem niesamowicie ciekawy, co się teraz stanie. No i sami zobaczcie, jak zaczyna robić się ciemno. Ej, ja naokoło normalnie nic teraz nie widzę, Sajmon!
Ja też nie, Jerry, tylko ciekawe, co tu przyjdzie.
No właśnie, to jest bardzo ciekawe, czy być może będzie to jeleń, albo baran, albo może nawet sowa. Ty postawiłeś tu jeszcze jakąś paletę z tego, co widzę. Ale Zrobię już teraz jeszcze ciemniej i naprawdę nic kompletnie widać. Ej, to jest straszne, dobra, ja chyba wchodzę do środka, nie chcę tu stać, więc zamknij te drzwi, poczekajmy sobie na dzień i może jeszcze nie będziemy sprawdzać, kto chodzi po tym lesie. Mamy już kolejny piękny dzień, więc samą zapraszam do góry, otwieramy te drzwi, no i teraz strefa jest naprawdę bardzo duża z tego, co widzę. I poza tym coś do nas teraz przyleciało i to jest drop, czyli musiał tutaj przejść jakiś samolot, ale samolotu jeszcze nie widziałem. I czy to da się otworzyć? Dobra, pięć sekund będziemy mogli otworzyć jakiś drop normalnie z powietrza.
Ciekawe, co to będzie.
Jestem też właśnie bardzo ciekawy i czy to już jest możliwe? Tak jest, właśnie to otwieram. trzy, dwa, jeden, otwieram. Ej, zobacz, ile tu jest jedzenia i paliwa. Dobra, ja sobie bardzo chętnie to zjem. Są wszystko teraz tu wyjść, możesz zanieść oczywiście do bazy. A ja jeszcze chciałem pobiec na koniec ulicy i zobaczyć, czy jest tu może gdzieś jakieś przejście. Okej, droga tutaj się kończy i nigdzie dalej nie da się niestety dojechać. A w tamtym miejscu chyba widzę kolejną skrzynkę, ale sprawdzimy sobie jeszcze cały ten supermarket naokoło, czy być może nie ma tu jakichś sekretów. Doszedłem już do samego końca i udało mi się znaleźć jedną skrzyneczkę, która leży sobie za tym supermarketem, a w środku mamy jabłuszko, czyli bardzo słaby drop. Lepsze są te, które przylatują z powietrza oczywiście, ale z tego co wiem, tu w lesie również rysują się domki i nawet wieże, w których możemy znaleźć naprawdę bardzo fajne itemy, tylko trzeba tą strefę powiększyć jeszcze bardziej. I chyba nawet taki jeden domek widzę gdzieś tam na samym końcu, tylko do niego pójdziemy sobie lekko później, bo najpierw trzeba zrobić zapasy i znaleźć paliwo. Więc Sajmon, czy tobie się udało już coś znaleźć?
Jerry, na chwilkę tylko jedzenie byłem w sklepie.
To szukaj dalej, ja oczywiście zbieram paliwo, które nawet nie mam pojęcia, gdzie może teraz leżeć, ale z tego, co mi się wydaje, powinno być na takich oto półkach. Mamy nawet jakiś bandaż, tutaj jest kolejne ciasto i błagam, niech będzie paliwo, bez paliwa nie przyjmie. Dobra, mamy teraz pierwsze, drugie jest z tej strony i jest już całkiem nieźle, ale to dalej jest troszeczkę malutko, bo trzeba strefę oczywiście powiększyć, więc jeszcze jakieś jedno sobie szybciutko znajdę jest właśnie tutaj i w tym momencie, jak już się podniosłem, to jak najszybciej musimy wracać do naszej bazy, tylko może jeszcze zabiorę sobie ten kibel, żeby sam gdzieś sobie siedzieć. Ej, nie mam, dobra, co wyrzucę, bandaż niepotrzebny, ważne, żeby kibel oczywiście wziąć. Nie dało się go niestety podnieść i chyba się troszeczkę samu spóźniliśmy, bo zostaliśmy normalnie w środku tego strasznego sklepu.
Jerry, Jerry, potwór się zresztą za nami, biegnij szybko!
Jak zrespił? Dobra, jego jeszcze nigdzie na razie nie widzę, ale to jest straszne, co tu się dzieje. Gdzie jest w ogóle wyjście z tego sklepu?
Tutaj, Jerry, jestem szybko!
Dobra, dobra, czekaj, jeszcze tylko patrzeć, przypadkiem go nigdzie tutaj nie ma. Ej, zrobiło się jeszcze ciemniej niż przed chwilą.
Jerry, naprawdę, naprawdę był.
Co się teraz dzieje? Go nigdzie nie widzę!
Czerwone oczy w sklepie są!
Czerwone oczy w sklepie, dobra, Samo, nie mam pojęcia, jak ty go widzisz, ja to nie widzę kompletnie nic, ale już jesteśmy przed naszym bunkrem, więc tutaj ścieżkę. Wchodzimy teraz do środka i straszny potworku. O, dobra, coś tu idzie, coś tu idzie, zamykaj to, co to teraz było? Tego to nie wiem, ale szybko schodzimy na dół, dolewamy sobie tutaj paliwka i już jest na szczęście jasno.
Tak szczerze, to było serio mega straszne, nigdy nie idziesz już tak długo.
Ja wiem o tym, dobra, już tam nie będę tak długo siedzieć, dolewam już sobie paliwo, jedno, drugie, trzecie, mamy go wystarczająco dużo, żeby przeżyć oczywiście tą noc, ale szkoda, że nie udało mi się zdobyć tego kibla. Udało nam się przetrwać kolejną noc, ja tylko wyrzucę sobie jeden bandaż, zjem sobie to ciasto i chyba odblokowaliśmy sobie kolejne pokoje w naszej jaskini, w sumie to bunkrze oczywiście. No i teraz mamy kolejną skrzynkę, którą możemy sobie otworzyć, mamy tutaj paliwo, które sobie weźmiemy nieco później i Sajmon, zapraszam cię do mnie, bo teraz w tym miejscu mamy pokój dla ciebie, a z drugiej strony mamy pokój dla mnie.
Ale super Jerry, to ja ten zajmuję.
Dobra, to sobie go oczywiście weź, będziemy musieli zebrać jakieś fajne itemki z supermarketu, żeby ładnie to potem udekorować. Ale teraz wychodzimy na zewnątrz i trzeba pójść do tego domku, który był na samym końcu tej ulicy. No i z tego co widzę, to przyleciał do nas kolejny drop, ale dobra, to weźmiemy sobie później samą szybko, chodź teraz do mnie na koniec ulicy, bo tam serio jest normalnie jakiś domek. W tym miejscu również kończy się ulica, więc nigdzie dalej nie dojedziemy, ale domek jest już naprawdę bardzo blisko nas. Dlatego Sajmon, chodź tu szybko, a ja od razu biegnę teraz do środka. Mamy tutaj podwójne łóżko, troszeczkę paliwa, dobra, jedno i drugie szybciutko sobie zbieram. Jakąś szafeczkę, jak chcesz, to możesz sobie oczywiście ją wziąć do swojego pokoju i jeszcze jedną paliwo, więc mega fajnie, że mamy tak dużo paliwa, bo dzięki temu jeszcze szybciej powiększymy naszą strefę. Odłożyłem to paliwo i póki co mamy jeszcze bardzo dużo czasu, więc jak najszybciej wracam sobie do sklepu, żeby coś zjeść, bo tego jedzenia mam bardzo mało. No i przy okazji wezmę sobie oczywiście jakieś fajne rzeczy do mojego pokoju. Tutaj mamy jakieś takie fajne krzesło i biurko całe zabrałem, dawaj mi też to krzesło. Dalej mamy oczywiście kible, który bardzo chciałem podnieść, ale nie da się tego zrobić, więc może zamiast tego wezmę sobie kanapę, na której będzie można posiedzieć i przy okazji kolejny telewizor, bo również chciałem mieć jeden w swoim pokoju. Ale teraz jak najszybciej trzeba wracać, bo robi się już noc. I samo serio nie zebrałeś tego dropu na ulicy?
Jerry, ja chwilą pokój swój mebluję.
Dobra, super, mebluj z tej pokoju, szybko jeszcze otwieram ten drop, bo jest na paliwo oczywiście potrzebne, tylko zaraz zrobi się strasznie ciemno. I znowu nie wiem, czy zdążę wrócić do bazy, ile paliwa nam tu teraz wyleciało. Dobra, zbiorę sobie może to szybko, bym coś jeszcze zjadł teraz, ale nie ma już na to czasu, więc wrócimy po to, jak już będzie rano. A teraz wbiegam do bunkru i troszeczkę jeszcze musimy poczekać na to, aż zobaczymy naszego potwora, bo serio nie chcę się tego robić i nie chcę zginąć. Troszeczkę udekorowałem swój pokój, mamy tutaj oczywiście wszystkie rzeczy, które udało mi się zdobyć w sklepie. Całą ma pokój po drugiej stronie i też masz taki fajny łóżko i taki obraz ze złota, normalnie jak z Dead Rails. Ale udało nam się również zdobyć bardzo dużo paliwa, więc jestem ciekawy, czy powiększymy tym wszystkim strefę. Dobra, jedną wrzucam, drugie wrzucam, trzecie, czwarte i jeszcze piąte, ale chyba naprawdę bardzo malutko nam zabrakło, więc pobiegniemy sobie na ulicę, żeby zebrać kolejny już drop. Tutaj bardzo dużo paliwa, więc już chodź szybko mi tutaj pomożesz z tym, bo pewnie znowu wyleci z tego bardzo dużo itemków. No i w tym momencie już bez żadnego problemu powiększymy sobie tą strefę. Tak jest, całą resztę wrzucimy i sami zobaczcie, jaki ten teren jest teraz ogromny, więc zamiast pójść sobie do supermarketu kolejny raz, pójdziemy po prostu do lasu. Przeszliśmy już całkiem spory kawałek, ten las się normalnie nie kończy, ale chyba udało nam się znaleźć jakąś wieżę i być może będą tam jacyś ludzie, którzy będą chcieli nam pomóc. I tego nie wiem, samo jakoś co tam może być?
Nie wiem, Jerry, ale widzę chyba dwie skrzynki.
Dwie skrzynki, te skrzynki są wszędzie dosłownie naokoło, ale mnie najbardziej interesuje, żeby wejść na górę tej wieżyczki, dlatego wchodzimy sobie teraz tutaj bardzo powolutku i uda nam się znaleźć, tutaj mamy jakąś skrzynkę, paliwo, burgerka, biurko, więc najpierw może sobie wezmę burgera, bo jestem oczywiście troszkę głodny. Paliwo sobie weźmiemy do naszej bazy oczywiście. No i skrzyneczkę otworzymy, żeby zdobyć sobie z niej jeszcze jedno paliwo. Czy ty serio zabrałeś teraz to biurko i nawet półki?
No pewnie, Jerry, i brakuje wszystko do pokoju.
No dobra, to sobie to pakuj, tylko wiesz co, mamy trzydzieści sekund i nie mam pojęcia, czy uda nam się wrócić do bazy, więc musimy tutaj chyba na noc teraz zostać.
No właśnie, Jerry, będę nie wiem gdzie iść.
To wracaj szybko do mnie i teraz wreszcie zobaczymy, kto nas w nocy atakuje, bo ja jeszcze tego nawet nie wiem. A skoro będziemy w samym środku lasu, to na pewno do nas przyjdzie.
Tak jak widzicie, robi się już naprawdę bardzo ciemno. Dawaj, zejdziemy tak po cichutku, leciutko na dół. Jak na razie jeszcze niestety nikogo nie widzę, ale jesteśmy już prawie na trawie. I zrobiło się teraz jeszcze ciemniej. Ej, Sajmon, widzisz może coś obok nas?
Jerry, nie widzę, ale to nie wiem, czy dobrze, czy nie.
Ja też właśnie nie widzę i myślę, że to ogólnie źle, jesteśmy bardzo blisko tych schodów. Ale ja się normalnie tego boję, dobra, schodzę jeszcze niżej. I chyba jednak nie jest wcale tak strasznie, bo wiesz co, nikogo tu jednak nie widzę. To co, Sajmon, sprawdzamy sobie tą wieżyczkę naokoło, może wrócimy sobie w nocy po prostu.
Dawaj, Jerry, szybko, gorzej jak przy naszym bunkrze jest.
Ej, jak on jest przy bunkrze, to będzie naprawdę porażka. Dobra, idziemy sobie teraz tym lasem. I chyba powinniśmy iść gdzieś prosto cały czas. I na szczęście tej nocy nikogo nie było, ale sami zobaczcie, że leci normalnie tu ogromny samolot i to on co noc zrzuca nam te wszystkie dropy. Więc ty weź to, Sajmon, rozpakuj, a ja pójdę jeszcze poszukać, czy przypadkiem w tym supermarkecie nie ma jakiegoś tajnego przejścia. Bo sami widzicie, że jest to naprawdę ogromny i nie uwierzę w to, że gdzieś nie będzie jakiegoś przejścia pod ziemią. Może na przykład jak podniesiemy sobie to łóżko, to niestety tutaj żadnego przejścia nie ma, ale zaraz gdzieś coś takiego pewnie znajdę. Przeszedłem cały ten sklep naokoło i bardzo mnie zastanawia, jak przejść za tą ścianę, bo tak jak widzicie, to tutaj nie ma normalnie żadnego wejścia, tu ściana jest zamknięta i z tej strony również są jakieś półki, więc tam musi być jakiś pokój, ale niestety nie ma do niego żadnego przejścia. Ale za to udało nam się przetrwać już pięć nocy, więc w naszym bunkrze powinno otworzyć się kolejne nowe pomieszczenia. Dlatego, Sajmon, zapraszam teraz do środka, bo jestem bardzo ciekawy, co udało nam się tam powiększyć. Zamknij tylko te drzwi, że nikt nam tu przypadkiem nie wszedł. Ile mamy paliwa w ogóle w środku? I poza tym to tutaj z prawej strony mamy takie oto pomieszczenie, ale nie możemy jeszcze przejść kawałeczek dalej, bo musimy postawić chyba jeszcze po prostu kilka itemków. Jak teraz to dostaję, mamy tutaj trzynaście na piętnaście, dokładamy, mamy...
Jerry, co ty robisz?
Co robię? Czemu ja cię mam w tym łóżku? Dobra, trzeba to oczywiście jakoś otworzyć, bo jestem mega ciekawy, co będzie w środku. Ale tak jak widzicie, powiększam nasz bunkier jeszcze bardziej o dwie kolejne tutaj łazienki chyba są teraz. Tym się może zajmiemy kolejnej nocy. Ja teraz oczywiście dorzucę paliwo i trzeba poczekać, aż będzie oczywiście dzień. Minęło trochę czasu i tak jak widzicie, mamy prawie pełny generator, a poziom piąty to jest już maksymalny. Przejdziemy sobie teraz kawałeczek dalej i tu możemy jeszcze bardziej powiększyć nasz bunkier. I sami teraz zobaczcie, jaki on jest ogromny i tu się da zejść jeszcze niżej teraz. Tylko trzeba przetrwać aż piętnaście nocy. Tylko że mi się nie chce aż tyle czekać, więc otworzymy go dokładnie w tym momencie za trzydzieści dziewięć robuxów, bo jestem niesamowicie ciekawy, co będzie w środku. Dobra, mamy dwa kolejne pokoje, dalej się jeszcze da iść. Ej, to jest największy bunkier, w jakim byłem. Poza tym u góry mamy do otworzenia jeszcze skrzynkę i samo idziesz teraz tutaj do mnie?
Jerry, chodź tu na chwilę, bo czegoś nie widziałeś.
Jak czegoś nie widziałem, ty jeszcze bardziej chcesz to teraz powiększyć, czy o co chodzi?
Tak, Jerry, jest kolejne przejście, zapraszam!
Wow, kolejne przejście, dobra, otwieramy kolejne drzwi, mamy tu łazienkę i to jest jakiś labirynt ogromny przecież ten bunkier. No ale dobra, sam tego chciałeś, powiększam go teraz jeszcze bardziej za kolejne trzydzieści dziewięć robuxów. I mamy tutaj ogromny pokój, a dalej znowu trzeba powiększać dwadzieścia pięć nocy. Dobra, tyle nam starczy, bo już nie ma sensu dalej po prostu iść.
E, zaraz, Jerry, co, co starczy?
Sajmon, no błagam cię, nie powiększaj już tego, bo my się tu zgubimy.
Ej, to koniec!
Serio to już? Ej, ostatni pokój, dobra, jeden pokój, drugi, piąty, dziesiąty. Ale tej nocy mamy bardzo ważną misję, ponieważ pójdziemy do supermarketu i będziemy tam siedzieć z tym potworem, który grasuje po tym całym lesie.
Tutaj, Jerry, są jeszcze jedne drzwi jednak.
Dobra, fajnie, otwieraj to, przecież nic tam i tak nie będzie. Zobacz, to jest w ogóle jakiś malutki pokoik, albo może jednak znacznie duży. Ale szybko idziemy teraz tutaj, mamy jeszcze minutę, żeby sprawdzić sobie cały ten bunkier. Otwieram już sobie jeszcze jedne drzwi, tutaj są kolejne, już tam nawet wchodzić nie będę. Ale zbieraj lepiej bandaże i całe jedzenie, bo idziemy teraz po prostu do supermarketu i będziemy tam siedzieć całą noc, żeby zawalczyć z potworem z tego lasu. A z tego co widzę, to tej nocy nie dostaliśmy nawet dropu, który zawsze jest na ulicy, co mi się w sumie troszeczkę nie podoba, być może ten samolot już więcej nas nie przyleci. Ale za to wchodzimy do środka i mamy ostatnie cztery sekundy. I samo dawaj jakąś bazę szybko sobie zbudujemy, co ty myślisz?
Właśnie tak w Ikei!
Dobra, właśnie, robimy sobie normalniejkę, mamy na to trzydzieści sekund, dawaj gdzieś tutaj teraz do mnie i zamkniemy sobie to może jakoś z tej strony, dobra, tutaj szafeczka, kolejną stawiam sobie pyk właśnie tutaj, nie kładź się teraz na łóżku, tylko pomóż mi to budować.
Jerry, ty mnie tu zamknąłeś!
Ale to będzie epickie, dobra, jak najszybciej trzeba to robić. Zostało nam już naprawdę bardzo mało czasu, ale bierzemy tutaj dosłownie wszystko i już za chwilkę wyłączą na świata. Dobra, to jest jakoś ładnie zamknięte, podłogę prawie mamy całą zrobioną, ale przydałoby się jeszcze chociaż zabrać jakąś, o, szafeczkę taką na przykład, którą postawię sobie może gdzieś tutaj. Ej, nie czuję się w tej bazie bezpiecznie, czemu coś mnie bije? Co to jest teraz tutaj, Sajmon?
No nie, Jerry, tak się on się położył w tym łóżku!
Ej, właśnie on się w łóżku teraz położył, więc w sumie to jest zamknięty, ale nie mam pojęcia, co to w ogóle jest za potwór! A co się stanie, jak ja teraz to łóżko podniosę? Ej, dobra, on spadł normalnie teraz na ziemię i to wygląda jak jeleń, tylko taki, co jest zamoczony w jakimś bagnie albo smole? Wiesz co, Sajmon, jest on straszny, ale kompletnie nic nie może nam zrobić z tego, co widzę.
<laughs> Ej, właśnie, Nubku, wstaniesz kiedyś?
Nubeczku, wstań z tej ziemi. Ale zobacz, jak ma straszne oczy w ogóle. Dobra, może lepiej go tutaj zostawmy. Nie wiem, czy ktoś jeszcze do nas przyjdzie, ale ja bym chciał jeszcze troszkę ulepszyć naszą bazę, tylko w sumie nie mam pojęcia, po co w ogóle mamy to robić, skoro on tu leży. Mamy już dzień, a nasz straszny jeleń niestety sobie zniknął i w sumie to nie był wcale taki straszny, chociaż fajną bazę udało nam się zbudować. A jak wyjdziemy sobie na dwór, to już nawet nie ma dropów z paliwem, więc nie powiększymy naszej strefy. Ale za to i tak udało nam się zbudować naprawdę potężny i bardzo fajny bunkier, więc jeśli taki odcinek wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybeczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka!